Witam wszystkich w 35. części Let's Play Risen. Przypominam, że ostatnio szukaliśmy kapitana Romanowa i chcieliśmy mu po prostu, krótko mówiąc, wpieprzyć i w sumie go zabić, żeby zabrać mu tą cholerną mapę Stalowobrodego, ale niestety go nie znaleźliśmy i w sumie jakoś mało mnie to interesuje teraz. Postanowiłem, że sobie zwiedzimy tą część i sobie pójdziemy do tych ruin, bo te ruiny też wiążą się z pewnym zadaniem, mianowicie z takim pobocznym. To jest z tym zadaniem, któremu się śniły koszmary, chyba tak. Tak mi się przynajmniej wydaje. Gdzie... Nie. Nie. To tak. Właśnie Leon. Właśnie. Patroskona. Te pierścienia. Już mam dwa pierścienie właśnie z taką nazwą. A potrzebuję jeszcze 5 i one są przeważnie w takich ruinach i więksi bossowie je mają. Dlatego tutaj się udamy. Tutaj na pewno coś będzie. I czy coś się zmieniło między odcinkami? Tak i nie. Nie wiem, czy przy was zanosiłem ten złom kowalowi z miasta, bo znalazłem te 15 worków. Chyba nie było was przy tym. I mu zaniosłem. Oj, mój błąd. Dobrze. Czy coś tutaj jest? Oprócz mięska. I FPS-y nie spadajcie mi, proszę was. Nie, tutaj nic nie ma. Ale jest czarny wilczek. Czyżby był sam w pojedynkę tylko? Chodź. Dobra. Okej. O, tego grzybka to sobie weźmiemy, bo on chyba dodaje +1 do zręczności. Tak mi się przynajmniej wydaje. Niektóre rzeczy z ziół są naprawdę fajne. O, znowu te płotki tam są. Spoko, żądło szczury. O, już widzimy szkielety. Mam nadzieję, że nie będzie ich zbyt dużo, żeśmy sobie mogli spokojnie z nimi poradzić. Dobrze. Kurde, muszę usmażyć sobie więcej mięska. Okej, kusza i jedziemy. Spolujemy jednego. O cholera, tam chyba dwa stoją. Ta. Szkielet i szkielet wojownik.
O, ale kurwa. Chyba ze czterech się ruszyło. Fuck. No nie, no. Nie czterech pojebało was? Ej, no. O, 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 o. Tak, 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 tak. Chodź, chodź, chodź. Chodź. No, no, no. O, patrzy, kurwa, jak oni się nieźle blokują. Naprawdę. Ej, są wkurzający. Dobra, jeden z głowy. To jeszcze ten, którego trafiliśmy. No spoko. Jeszcze tam jest paru. A i w sumie niepotrzebnie tą kuszę wyciągałem, ale chuj. Pojedynczo, panowie, naprawdę, pojedynczo. Dobra, we dwójkę idziecie. Oj. Dobra. O, nowy poziom. Zajebiście. Oj, co on ma za mieczyk jakiś? Uuu, nieważne. Kordes. Dlatego mi tak dużo zadał obrażeń. Spoko. No i widzicie, on już był dosyć niebezpieczny. Dobra, jeszcze tam chyba dwóch jest na wierzchu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Widzę jednego. No, chodź tu. Aj, tutaj jeszcze stał. Cholercia. O Jezu, tamten też ma ten kordes. No zdychaj, bo muszę pobić tamtego. O i patrzcie, co za menda. Dobra. Wycofać się, wycofać się. Dobra, dawaj. Szybko, padł. Gdzie masz ten... Kurwa, gdzieś jego mieczyk tu wyleciał. O, dobra, walić to. Ej, ten miał siekierkę. I coś, jakąś tarczę lipną.
Nagrobek. Ciekawe. Nie, już nie ma żadnych ukrytych kuferków, a szkoda. Prosty kufer. Czy coś tutaj będzie? Na razie jest zamek. Coś jest, no je. Uuu, mamy pierwszy hełm. Zajebiście. Naprawdę zajebiście. Zaraz sobie... Gdzie on jest? Tutaj jest skórzany hełm. Zajebiście. Zajebiście, naprawdę. Jak wyglądamy? No wyglądamy jak jakiś czołgista, ale spoko. Bełt, nie. Podejrzanie spokojnie tutaj. Co to jest? Amulet, ochrona przed lodem. Też ciekawe. O. O, już, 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 już. Dobra. O, właśnie, o to mi chodziło. Oni mają te pierścienie swoje kochane. Tylko są bardzo nieprzyjemni. Właśnie tak jak mówiłem. I teraz się trzeba wycofać i się podleczyć. Mówię podleczyć się, naprawdę. Nie żartuję. No, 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 no. Fuck, biegnij, ruszaj dupę. Kurwa. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, kurwa. Co za pizda, naprawdę. Oj, kordes. I mamy kolejny pierścień. A 3 na A, 3 na 6. Kurde, jeszcze 3 nam zostały. Ajajajajaj. No dobrze. Myślałem, że zostało, że są wszystkich jest 5. A tu 6. No cóż. Dobrze, zobaczmy, co jest w tych ruinach. I teraz widzicie, jak to mniej więcej wygląda. Dosyć długi quest się tak w sumie szykuje. Tu jest łóżko do kimania. W tych ruinach jeszcze coś będzie? Nie, szkoda, myślałem, że coś więcej będzie. I w sumie co? I w sumie możemy przespać się do rana. Tak, prześpijmy się do rana, bo nie chcę po ciemku potem chodzić tutaj. Bo cholera wie, co tam będzie. Bo jeszcze jest odnoga w dół nas tam prowadzi. A w ogóle tutaj jeszcze można iść. O, gnomy! Jak ja was dawno nie widziałem. Zajebiście.
No, no, no. Patrzcie, te skurczysyny. O, i umiesz spamować? No weź sobie to zaspamuj, kurwa. O. Dobra, tak ogólnie to gdzie my idziemy? Idziemy gdzieś tutaj, ale po cholerę tam coś jest? Pamiętacie, tam była droga. I tutaj też jest jakaś dróżka. Więc może gdzieś nas to doprowadzi. Na razie jakieś zielska. Jezu. Kurwa, jakieś... Dobra. Oj! Nie spamuj mi tu, kurwa. Te czarne wilki są wkurwiające. Ogólnie ile mam? 20 punktów umiejętności. Przydałoby się w sumie na coś wydać. Chyba sobie wydam na kuszę, tak szczerze mówiąc. Bo kuszę mam na bardzo, na bardzo niskim poziomie. To gdzie mnie doprowadzi? A to jest na razie od groma tych czarnych wilków. Chodź, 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 chodź. Oj! Oj, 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 oj. Patrzcie, jakie cwaniaki. Kurde, już mnie chciały zaspamować. Najgorsze... Oj! Oj, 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 nie pozwól na to, bo by nas zabił teraz. Najgorsze jest to, że jak one zaspamują, to wtedy jest naprawdę ciężko. No, łyksaj, łyksaj. Ile tam jeszcze zostało? Dwa. Chodź tu, nie mam czasu na ciebie. Dobra. No i właśnie tak elegancko trzeba od razu napieprzeć w nią. Są dosyć wkurzający. Mamy tutaj skrzynię, czyli jaskinię, czyli w sumie coś tu jest. Dzisiaj będzie taki odcineczek zwiedzający. Oj.
There's an ant. There.
Coś tu mamy, amulet. Ochrona przed... No widzę, że fajne amulety znajdujemy, spoko. Tu jest jaskinia, mam nadzieję, że tam tych cholernych ghuli nie będzie. Gule? Tak, czy ghule? Cholera wie. Hehehe. Nie będzie.
Jasne. O, nie wiem, czy mu damy radę. Oni są... O, za szybcy są dla nas te... No właśnie, spierdolone skurwysyny. Ja no, ja bym musiał z nimi w pojedynkę, jeszcze są za szybci. Musimy mieć lepszą zbroję, bo oni po prostu tak napieprzają, że... Ja pamiętam, jak się z nimi męczyłem, jak przechodziłem przez tamtą kopalnię, musiałem ich ściągać do tamtego gościa, coś stało obok ogniska. Bo inaczej to kicha kompletna. No, wczytuj. Dobra, darujemy sobie tą jaskinię. Chociaż na pewno by zajebista przygoda nas tam czekała. W to nie wątpię, ale chuj. Sobie polecimy tam. Ciekawe, czy coś na dole jest fajnego. Mam nadzieję, że tak. Tutaj były wilczki, no, ale to są już normalne wilki. Tak, na jednego hita. Na dwa. Zależy jak wpadnie. Jak wpadnie krytyk, to padają na jednego. Okej. No, troszkę tutaj ciemno się robi. O, deszcz zaczyna padać. Cholera, chyba pierwszy raz tutaj deszcz pada. Tak mi się wydaje. O, właśnie, tam było to zejście. Tak na wprost. I to jest pełno jakichś pieprzonych wilczków. I tych ćmy. I tych cholerne ćmy są tutaj. Ale nie widzę nic ciekawszego. Oprócz tego, że tu cholernie nieprzyjemnie jest. Ćma szponiasta. Dosyć prosty przeciwnik, nie jest trudny. Na szczęście. No. No chodź ty, chodź ty. Giń po prostu, dobra. Coś macie tutaj oprócz tego pyłka? Nie. No tak, to jest przewalone drzewo. Czy mnie to gdzieś doprowadziło? W sumie to nie bardzo, no bo gdzie ja jestem? Na jakichś kurwa bagnach. Czy coś tutaj jest? Cholera wie. Tu jest jakieś kurwa zejście na dół, z tym wodospadem to nie. Tam jeszcze jest jakaś odnoga. Jeszcze tu bym się przeszedł. W sumie tylko cholera, tu jest strasznie dużo wilków.
No chodźcie, chodźcie. Ale nie wszyscy, no zajebiście. To jest jeden mnie zauważył, a wszyscy będą szli. Kurwa i poczekajcie, bo oczywiście telefon. Okej, już jesteśmy. Ja sobie wybiłem te wilczki i te ćmy. I co tutaj mamy? Na pewno weźmiemy sobie to, bo to jest dosyć fajne, chyba. Ale na pewno jest rzadkie, czyli jak jest rzadkie, to znaczy, że jest też cenne. I mamy tutaj jeden kuferek. No to w sumie zobaczmy, co tutaj jest.
Better start again.
A cholera.
Yes.
Dobra. A, wielkie gówno, nic nie ma. Strzały po cholerę mi strzały, jak ja strzelam z kuszy. Dobra, no to czyli w sumie tu nic nie było. Ale lepiej sprawdzić, niż potem się zastanawiać. A teraz to jeszcze ciągnie się w lewo tutaj, znaczy w prawo, kurde. W prawo i tu mnie zastanawia, czy coś tutaj jest. Na pewno tutaj sporo expa sobie chodzi. To jest na pewno. Sporo expa, sporo mięska, sporo skóry. A jest i kolejny kuferek. I jeden wilczek na straży, czarny. Okej. Szkoda, że z tych czarnych wilków nie ma lepszych futer na przykład. Na przykład takich czarnych futer, to by było fajne. O, tu było otwarte. No i tutaj mamy już trochę lepsze fanty, po które już się opłacało przyjść. Dobra. Idziemy. O cholera, niepotrzebnie to wziąłem. Fuck. Idziemy dalej. No, quick save. Okej. Czyli w sumie tu są takie bagna bez jakiegoś większego znaczenia. No spoko. W sumie i tak dzisiaj sobie pozwiedzaliśmy, ale nie do końca, bo ten pierścień zdobyliśmy, a on jest nam potrzebny jednak do tego questa. Więc tak wcale nie zmarnowaliśmy odcinka, żeby nie było. Wszystko jest nieźle. Pytanie teraz, czy tutaj coś niżej jest? No są wilki, cholera. Zajebiście dużo wilków na bagnach. Już, już się wami zajmuję. O ty kurwa, taki szybki jesteś? Ale nie cofaj się. Patrzcie, jakie szybkie cwaniaki. Pytanie, czy coś tutaj więcej jest? Jest prosty kufer. I są bagna. Uuu, zamknięty?
Did it.
Dobra. No niezbytnio.
Proszę, proszę, tylko pada w tych bagnach. Jak gdzieś wejdziemy wyżej, nie ma nic. Pytanie, gdzie mnie to prowadzi? Tutaj. Ej, muszę zapamiętać, że stąd pierścień został zabrany. Na pewno wieża jeszcze tutaj będzie gdzieś ten pieprzony pierścień. Tutaj jeszcze musimy się udać, ale to już nie dzisiaj, to już kiedy indziej, tak sobie mówię. W sumie to nie wiem, czy to jest mądre wchodzić na te bagna, bo one strasznie złowieszczo wyglądają. To już widzę ćmy latające. Nie wiem, czy to ma w ogóle jakikolwiek sens tutaj wchodzić. Dobra. Spoko. No, weź to, po prostu weź to. No dobra, jesteśmy... Tam jest ten wąż. Ale po cholerę ja tu mam w ogóle iść, nie kumam tego. Czy coś tu jest naprawdę cennego? Przyglądam się. I nie, nie ma... A nie, przepraszam, są jakieś... Są jakieś beczki. Cholera, może coś? Jest ognisko. Jest jakiś kufer, ławeczka. Kufer ze skarbem, proszę, proszę. O Jezu. To jest chyba najdłuższy zamek, jaki widziałem.
That wasn't it.
O kurde.
Better start again.
Ale chyba będzie prosty zamek.
Did it.
Tak. Co my tutaj mamy? Dłuto do szczęk, mały kryształ, skrzydło. W sumie nie ma takich wielkich fantów jak na taki zamek. Weźmy sobie ognisko, upieczmy sobie to mięso. No i co? I tutaj chyba nic więcej nie ma. Tak mi się przynajmniej wydaje.
It smells good.
Ale to jest chyba dobre miejsce, żeby zakończyć ten odcinek. Ja tutaj samemu sobie zwiedzę, powybijam wszystkie stworzonka, podekspię sobie postać i zobaczymy się w następnym odcinku.
Looks good.
No bo cóż, no. Nic ciekawego na razie tutaj nie widzę. A boję się, że coś mnie zaraz tutaj zabije, bo jest naprawdę strasznie tutaj. No, ale na dzisiaj to już naprawdę tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!